Dzień dobry. Przywieczornej, brązowej. Miało być dzisiaj pogonione bydło, ale nie udało się. Słabo to wyszło. Y, y. Wiecie co, powiem wam, to jest dziwne, bo nie mieści mi się na głowę. Nie wiem, czy to od ilości oleju w głowie, czy od głupoty, która pod moim deklem się zaczyna piętrzyć. Nie wiem, czemu to przypisać. Dzisiaj miałem wizytę w Krakowie. Wróciłem niedawno właśnie. Próbuję znaleźć cztery, cztery zdania, żeby wam powiedzieć. Gdy już tak troszkę ochłonąłem. Bo i mnie też zdarzy się czasem, że, że ciśnienie mi się podniesie. I tak dzisiaj się akurat stało na tym moim głównym kanale. Ta, tutaj, wiecie, jest kanał spokojniejszy. Mogę sobie tutaj tak bardziej luźno pewne rzeczy opowiedzieć, nawet przemyśleć. Przeczytam wam z książki autora, który zajmuje się, generalnie zajmuje się sztuką, ale nie tylko sztuką. Przez pewien czas zajmował się też komentarzami politycznymi, ale głównie, głównie jest człowiekiem, który jest w ogóle z wykształcenia jest historykiem sztuki. Mam przed sobą jego książkę z zaznaczonymi różnymi fragmentami i sobie pomyślałem, że może, może, może właśnie z tej książki wam coś dzisiaj przeczytam tutaj, zanim parę słów od siebie coś wam powiem. Bliski półmetka, wiek dwudziesty, Polacy. Doświadczeni w ciągu minionych trzydziestu lat kilkoma dużymi wojnami boleśnie, winni byli marzyć jedynie o pokoju, stanowiąc pacyfistyczną czołówkę świata. Tymczasem wszyscy ówcześni, tymczasem wszyscy ówcześni patrioci polscy marzyli o trzeciej wojnie światowej, dzięki której kapitalistyczny Zachód zdruzgocze komunistyczny Związek Sowietów. Generał Anders miał wjechać na białym koniu do wyzwolonej Warszawy, jak później kpili komuniści polscy. Opresyjność czerwonego reżimu była tak wielka, że redukowany post, redukowany post, poststalinowsko lud nie bał się nawet wojny atomowej, pragnąc, by jądrowa bomba, bania jak to nazywali, eksterminowała komunistów niczym trutka na szczury.
Stąd śląska przyśpiewka kierowana do ówczesnego prezydenta Stanów Zjednoczonych jak modlitwa. Truman, Truman, spuść na bania, tu jest nie do wytrzymania. Spuść tabania, tabania. Tu jest nie do wytrzymania, nie do wytrzymania. Woleli przestać istnieć niż, niż żyć w tym, w tym ścisku, w tym nowym, dziwnym tworze, w tym nowym eksperymencie. Pacyfizm. Sztuka współistnienia rozmaitości. Próba współegzystencji czegoś absurdalnego z innym absurdem w kontrze do zdrowego rozsądku, wymieszanie wszystkiego ze wszystkim. Próba pokojowego rozstrzygnięcia wszelkich sporów. Pacyfizm. Niestety ja nie jestem pacyfistą i zdarza się, że pewne sprawy, pewne, pewne rzeczy wyprowadzają mnie z równowagi, tak jak było w dniu dzisiejszym na przykład, nie? Gdzie człowiek powie dwa, trzy zdania za dużo. Ale może to i dobrze, bo wtedy człowiek uświadamia sobie, że nie, nie jesteśmy skałami, nie jesteśmy monolitami, które, które są takie niezmienne, stałe. I zacząłem się zastanawiać dzisiaj podczas jazdy do tego nieszczęsnego Krakowa. Po pierwsze, co mnie tak z tej mojej, z tego mojego spokoju wyprowadziło? Jak to się stało? Co zrobić na przyszłość, żeby nie dać się sprowokować, aby nie dać się wybić z tego, z tego spokoju. I oczywiście wnioski zaczęły się nasuwać, wnioski zaczęły napływać do, do łepetyny. A najbardziej powiem wam, co do mnie dotarło, to to, że wydawało mi się, że ja mam taki wielki wpływ na samego siebie, że mnie już nic nie ruszy, a tu okazuje się, że ja jednak mam uczucia, że może mnie szlag trafić, że może mnie chwycić taki w, wiecie, I że jest to tak naprawdę normalne i ludzkie. Że od czasu do czasu człowiek gdzieś pęka, gdzieś coś mu się przestawia. A potem zaczyna widzieć te same rzeczy, które jawiły mu się jako czerwone, widzi je jako różowe. Troszkę pomarańczowe, ale już nie czerwone. Ci pacyfiści powojenni, gdzie chcieli, żeby Truman spuścił i ta bomba, i ta bomba, nie zdawali sobie chyba sprawę, o co się modlą, czego chcą. Wydawało im się czerwone to czerwone. Hmm. Rozmawiałem dzisiaj z Rafałem. Zrozmawiałem z Rafałem i Rafał był, był dzisiaj w Krakowie. Między innymi w Krakowie, bo w paru jeszcze innych miejscach też. Znaczy nie dziś w paru miejscach, bo ja akurat wiem o jego wizycie akurat w Krakowie i mam dostać próbki sześciu, sześciu kaw. Rafał jest po wstępnych rozmowach z kilkoma, przynajmniej o dwóch przynajmniej wiem, palarniach. Mam je przetestować i mam powiedzieć Wam coś na ten temat. No i oczywiście zachwalać Wam tutaj, że, że kawa jest na pewno dobra, na pewno albo bardzo dobra. Hmm. No i pewnie tak zrobię, pewnie Wam będę zachwalał te kawy. Ale Rafał wie, że jeżeli kawa mi nie podejdzie, nie będzie smakować, to ja Wam powiem, że jest to po prostu syf. Jeśli to będzie dla mnie syf, to ja Wam po prostu o tym powiem. Natomiast, no niestety nie mogę zrobić tutaj konkurencji dla Stowarzyszenia imienia doktora medycyny, imienia lekarza medycyny Jana Kwaśniewskiego. Nie mogę tutaj zrobić konkurencji i promować własnej czarnej Francji, czy jakkolwiek bym ją tam chciał nazwać. No bo to, to już nie wypada, nie? Co nie znaczy, że nie będę myślał nad tym tematem, że nie będę grzebał sobie dalej wśród tych kaw, poszukiwał mojego odpowiedniego, takiego, takiego fajnego smaku. No ale to, to Wam może będę mówił na bieżąco, bo może kogoś to troszkę interesuje. O kawie to wiecie, mógłbym mówić godzinami. A tu chodzi o to, żeby, żeby co innego, żeby powiedzieć Wam o czymś innym.
Rozmawiałem dzisiaj, będąc w Krakowie, z bardzo mądrym człowiekiem, który poznał życie, zna życie, wie, jak te wszystkie mechanizmy w tym tu naszym świecie i poza tym naszym światem, jak one funkcjonują. No i wyczuł, że coś jestem taki dzisiaj podłamany, dobity, to znaczy, wiecie, wkurzony, a potem już te siły jak opadają, to już taki człowiek jest zdruzgotany, gdzie wydaje mu się, że z pewnych, z pewnych spraw nie ma wyjścia. I on mi mówi mniej więcej, mniej więcej, bo ja wam wszystkiego nie powtórzę. I no to weź, nagraj takie nagranie i powiedz, jak się sprawy mają, nie? No to też właśnie ja sobie tak pomyślałem, że nagram wam, jak się sprawy mają, że nie jestem monolitem, że niektóre, niektóre komentarze rzeczywiście bardzo mnie zabolały, tym bardziej, że nie zdarzyło mi się jeszcze tak, żeby, żeby one pojawiły się stosunkowo w jednym czasie. I to stosunkowo wtedy, kiedy w moim odczuciu nagrywałem jedne z najlepszych moich nagrań, gdzie ten, wydawało mi się, tak mi się wydawało, mój przekaz był na tyle prosty, na tyle i na tyle uczciwy, że tam wiecie, no, różne rzeczy tam nie wszystkie wychodzą w tych, w tych nagraniach, ale na tyle prawdziwy, że do wielu z was on mógł, mógł dotrzeć. I wiecie, i podczas tej rozmowy uświadomiłem sobie, że a może on dotarł, ten groszek tam, gdzie miał dotrzeć. I może właśnie jest taka reakcja, że tak mi się troszkę oberwało więcej niż zwykle i że spowodowało to u mnie taką, a nie inną reakcję. I gdy tak zacząłem, wiecie, rozpatrywać sobie te wszystkie te rzeczy, to zauważyłem ciekawą rzecz, że w momencie kasowania niektórych osób, dokładnie jednej osoby, po skasowaniu i zablokowaniu tej osoby, po chwili pojawił się znowu od tej osoby komentarz. W pierwszej chwili nie zwróciłem na to uwagi. O co chodzi? Przecież ta osoba nie powinna prawa mieć już zabierania głosu. Skasowałem po raz drugi i to był chyba błąd, bo powinienem sprawdzić, czy, czy rzeczywiście z tego samego adresu pisała ta osoba, czy, czy ta sama osoba ma główny człon plus cyferki i różnica jest w końcówce tych cyferek. Ja tego nie zwróciłem, wiecie, na to uwagi, bo No bo wydawało mi się, że to jest ta sama osoba. No bo przecież YouTube nie mógł zrobić takiej rzeczy, że ja kasuję tam delikwenta, który zachował się tak, jak się zachował, a równocześnie on zaraz, zaraz dalej pisze. Ale sprawdziłem, ta osoba nie miała żadnych treści, mimo iż kilka lat była już tam na YouTubie, więc ona zajmowała się po prostu wpisywaniem przez kilka lat roz-, rozmaitych treści. I generalnie, gdy zobaczyłem, że osoby, które już ich nie ma, bo są pousuwane, te, które najbardziej do, dopiekły mi do żywego, to to są osoby, które od wielu lat na YouTubie są i nie mają żadnych treści. Mają jedno, dwa polubienia i żadnej treści. I zazwyczaj są to osoby, które mają jakiś tam napis o sobie plus cyferki. I wiecie, skojarzyłem sobie taką, taką rzecz. Jest taki pan, który nie mieszka w Polsce obecnie. Po perypetiach tam burzliwej, tutaj po burzliwych dziejach wyprowadził się, po burzliwych dziejach politycznych wyprowadził się do dalekiej Kambodży. Nie będę tutaj ani imienia, ani nazwiska wymieniał, bo to, to nie o to, nie o to idzie. W każdym razie facet jest specjalistą od nie tylko public relation, ale od psychologii, psychologii człowieka, psychologii tłumu. Ma pewne mocno skrystalizowane patrzenie na sprawy relacji personalnych. To był człowiek, który kiedyś szkolił Andrzeja Leppera. Nie tylko Andrzeja Leppera, bo i, in-, bo i innych polityków. I co pewien czas oglądam jego wystąpienia tam z Kambodży, co pewien czas zerkam. Nie, nie w całości, ale zerkam. I pojawiło się teraz ostatnio mm, pewna, mm, pewien temat, który mnie zainteresował. Nie oglądałem wszystkich odcinków, ale mm, oglądnąłem, co się zaczęło z nim dziać, gdy on, nie włączając monetaryzacji tam z Kambodży, a mógłby już całkiem niezłą forsę z tego czerpać, no wiem, bo mam porównanie, wiecie, jak się to dzieje u mnie. To okazało się, że im więcej on mówi tych rzeczy, a o niektórych rzeczach ja wiedziałem równocześnie, bo gdzieś tam doszło do mnie jakimiś tam, wiecie, kanałami z tej strony czy z tej, od tyłu, że ten człowiek tutaj nie, no, nie myli się w swoich zeznaniach i, i mówi o rzeczach, które ja gdzieś tam za-, słyszałem. I okazało się, że ten człowiek został w dziwny sposób nagle traktowany przez bardzo interesujący kanał. Kanał, który ja często zdarzało mi się oglądać przez pewien czas. Przyglądałem się, nie oceniałem tego, byłem bardzo zdziwiony, że Że ten kanał tak prosto, jasno, krystalicznie może, może nadawać. Okazało się, że ten pan z Kambodży oberwał solidnie właśnie z tego kanału, ale nie tylko z tego kanału, ale od, od osób, które świetnie były zorganizowane w tej, w przedstawieniu, czyli w deprecjonowaniu tego, tego, tego pana z Kambodży. Ja sobie pomyślałem zaraz, to może tutaj jest coś u mnie na rzeczy, może to właśnie gdzieś to moje ziarenko trafiło w jakieś miejsce i, i kogoś zabolało. Gdzieś uwiera i trzeba teraz zrobić, żebym, żebym, żebym delikatnie dostał po uszach. Takie małe ostrzeżenie. Piwowarczyk wystarczy. Piwowarczyk, nie życzymy sobie, żebyś już więcej na ten temat mówił, albo o tym mówił. A potem sobie zacząłem zastanawiać się, czy to czasami nie jest jakaś moja paranoja, czy ja nie, nie przesadzam, bo może to po prostu, wiecie, yy, skoki emocjonalne, które są charakterystyczne, szczególnie dla artystów, nie? Takie amplitudy góra, dół. I zastanawiałem się, wiecie, nad tym. I zauważyłem taką ciekawą, ciekawą rzecz, która wcześniej umykała mi całkowicie, wiecie, wymykała mi się zauważeniu. Mianowicie kanały, które ja od czasu do czasu obserwuję, są to kanały niezmienne. Ich linia jest taki konstans, że one są wręcz przewidywalne, o czym gość czy o czym ona będzie mówić. Ich linia polityczno-socjologiczna, ich tembr głosu, one są wszystkie na jednym poziomie. Wszystkie są stonowane, jakby wykonywały scenariusze. A przecież wiem po sobie, tego się nie da. Jak nie mam scenariusza, to przecież do jasnej cholery ja nie dam rady wysiedzieć tutaj przed wami i być monolitem, który w żaden sposób się nie dostosuje. I gdy zacząłem się nad tym zastanawiać, to sobie pomyślałem, kto z tych moich znajomych, z tych osób, które znam na kanale, kto pozwoliłby sobie na odrobinę czegoś takiego, gdzie nie ma stałości, gdzie nie ma tej stałej linii obranej jedynie słusznej, którą się trzyma. Kto pozwolił wyprowadzić się z równowagi kilka razy. I wiecie, znalazłem tam tylko dwóch, tylko dwie osoby. Jedną poznałem przez telefon, znaliśmy się. Drugą też poznałem przez telefon, też znaliśmy się telefonicznie. W sumie trzy, trzy osoby. Bo trzecia osoba też pozwoliła sobie na... I też znaliśmy się telefonicznie. Może jeszcze czwarta osoba by się tutaj znalazła, ale to... I też jej oczywiście osobiście nie znam, tylko przez telefon.
I sobie pomyślałem tak, to skoro mniej więcej mogę już wyciągnąć wniosek, że impulsy ze świata zewnętrznego spowodowały u mnie taką gorycz, rozgoryczenie, takie frustracje pewnego rodzaju, to co zrobić, żeby na przyszłość się to nie pojawiło? I taki pomysł już u mnie zaistniał i będzie on zrealizowany. Po prostu nie doprowadzę do sytuacji, gdzie ja dałbym się sprowokować pewnym, pewnym bardzo specyficznym wpisom, które, które są bardzo precyzyjnie w najczulszy punkt przyłożone. Bo to było, to było pięknie przyłożone, to było tak czułe, tak rewelacyjnie zrobione, jakby ktoś to... I, to, i mało tego, robiło to wrażenie przypadkowości. Gdyby nie ich w tym samym czasie, nie kumulacja takich, takich, takiego obszczału, to nie zwróciłbym na to uwagi, że ta synchronizacja nie jest przypadkowa. I pomyślałem sobie, wdrożę inną procedurę, inną procedurę weryfikacji osób wpisujących moje, moje wpisy. Zrobię to, co kiedyś zaleciłem Wiesiowi, a zaleciłem Wiesiowi, aby zanim wpisy nastąpią, aby je sam sobie weryfikował wcześniej i zatwierdzał tylko te, które, które będą wpisami albo neutralnymi, albo przychylnymi mu. Wszystkie negatywne, żeby po prostu nie widziały światła dziennego. I Wiesiu to stosuje, a ja to o tym dowiedziałem się, już kiedyś to chyba nawet mówiłem na, na, na fonii, ale powtórzę dla tych, którzy by nie wiedzieli, dla, dla was, którzy jesteście tu być może po raz pierwszy. Mianowicie poznałem taką mm, panią zajmującą się ezoteryką, której zasięgi strony internetowej to było kilka lat temu. To było kilkadziesiąt tysięcy wejść jednego tego jej wystąpienia. Ja wtedy nie miałem świadomości, z, jak, z jaką to się wiąże kasą, wiecie. Ja mam was tutaj, którzy oglądacie ten mój główny kanał, dwa do trzech tysięcy osób. Co pewien czas są jakieś tam skoki w górę, ale generalnie to jest dwa trzy tysiące osób. Więc ja jestem płotką. A wiecie, jakie taka płotka już ma dochody w ciągu miesiąca, bo wam pokazałem te, to w dokumentach, pokazałem, jak to wygląda. I teraz dopiero zaczynam rozumieć, jak ten mechanizm funkcjonuje o tych, u tych, którzy zarabiają konkretne pieniądze. To już nie jest jakiś wdowi grosz, czy to już jest o co powalczyć. I tam te rzeczy są walczone. Dlatego ta osoba zajmująca się tą ezoteryką miała kilka osób, które robiły u niej na kanale charytatywnie czystkę. Czystkę z mailami. Z wpisami, nie z, z mailami też, i z wpisami pod jej filmami.
tej osoby. To była kobieta. I ja poznałem człowieka, pana, który ze mną rozmawiał i on mi tak od niechcenia powiedział, że on właśnie zajmuje się charytatywnie właśnie czyszczeniem. Ja się go pytam, jak to czyszczeniem? No tak, bo mówi, przychodzą takie rzeczy, a tego nie ma prawa być pod spodem. Jest ich kilka osób i oni po prostu zajmują się dobrowolnie, dobrodusznie po prostu czyszczeniem, bo ta osoba nie ma czasu na czyszczenie tego, tego wszystkiego. I wtedy zrozumiałem, że przy takiej wielkiej produkcji, bo to już jest produkcja, trzeba ten, te odcinki pociąć, włożyć muzykę, podłożyć głos, synchronizować to wszystko. Na to potrzeba czasu. Moje odcinki nie są cięte. Ja próbowałem kiedyś ciąć i wiem, ile to zajmuje. Spędzałem dwie czy trzy godziny dziennie na to, żeby zmontować prosty odcinek z kilku cięć. Gdy już się nabierze w tym wprawy, można to zrobić troszkę szybciej, ale zajmuje to naprawdę sporo czasu. Poza tym osoby nagrywające nie mają czasu na to i nie wszystkie nie, nie mają prawa znać się na obsłudze tych wszystkich dziwnych, dziwnych plików. A jednak to się dzieje. Czyli są osoby, którym trzeba zapłacić, które muszą obsłużyć to małe studio cyfrowe, aby te odcinki się pojawiały. Jeżeli nie codziennie, to przynajmniej co drugi czy co trzeci dzień. I pomyślałem sobie ja w tym momencie, jeżeli ja przeszedłem na stronę tak zwanego zawodowstwa, nie? Czyli że YouTube płaci mi za te moje wystąpienia, a ja chcę, żeby te wystąpienia moje były prawdziwe, żebyście mogli z tego czasu tutaj spędzonego na, na słuchaniu tego, co ja mówię, co próbuję wam w jakiś sposób przekazać, żebyście wyszli troszeczkę bogatsi. I to nie tylko bogatsi o pewne rzeczy, które ja wam tutaj wynajdę, pewne rzeczy wam tutaj opowiem, przekażę, ale żebyście mieli też po opuszczeniu tego mojego kanału większy spokój. Jeżeli ja będę niespokojny, będę chaotyczny, będę rozbiegany, to to będzie się udzielać wam. Wy będziecie zaniepokojeni, będziecie mieć wrażenie, że straciliście swój cenny czas na oglądanie mnie tutaj przed tą moją kamerą. Ja postanowiłem, że będę miał takiego zawodowego cenzora moich wpisów i, i wiecie, już nawet rozmawiałem z jedną z osób. Będę miał jednego cenzora na razie, no bo tych wpisów, ja wiecie, mam niewiele. Także gdy będziecie wpisywać pod filmami, to żebyście wiedzieli, że jeżeli będzie coś dla mnie nieprzychylnego, obraźliwego, wulgarnego, to wasze wpisy się nie pojawią. Będą odrzucone. I to myślę, że jutro, może pojutrze, jak ta osoba będzie już gotowa czasowo, że, że poświęci te, te parę chwil codziennie, że będzie mogła mi to po prostu przygotować. I ja wtedy będę miał spokój, bo będę dostanę telefon albo dostanę informację, że jest taki a taki komentarz, który wymaga tam mojej ingerencji albo coś ważnego ktoś chciał mi powiedzieć, albo odezwie się ktoś z rozmów, którzy chodziliście na rozmowy, bo do tego tematu też będę jeszcze wracał, bo temat jest dosyć, dosyć ciekawy, ale nie tylko ciekawość mnie tutaj napędza, żeby wam o tym, o tym temacie, do tego tematu jeszcze wrócić, ale to, że niektóre z osób rozmawiających z Ojcem Pio, niektóre z osób z rodzin rozmawiających z Ojcem Pio, znaczy z rodzin i, i ich znajomych, są w pewnego rodzaju poczasku, mają pewien, pewien problem, problem polegający na niemożliwości, niemożności pogodzenia nauki Kościoła katolickiego z tym, co zasłyszały na temat wiedzy przekazywanej przez Ojca Pio z Nowej Huty. I postaram się pewien, nie wiem jak to wyjdzie, ale powiem, opowiem tym osobom, które są w takim problemie, jak to było u mnie, jak ja z tym problemem się uporałem, bo rzeczywiście zdaję sobie sprawę, że ten problem dotykający wielu z Was, to jest ten sam problem, który dotknął mnie, gdzie ja sam osobiście musiałem w pewnym momencie, moja ścieżka musiała ewoluować, dostosować się, bo można byłoby rzeczywiście powędrować w meandry tego świata nie tam, gdzie trzeba, nie tam, gdzie, gdzie jest bezpiecznie, dobrze i, i sympatycznie. I chciałbym te osoby uspokoić, że wszystko jest logicznie do wytłumaczenia. Żeby na razie uzbroiły się w cierpliwość, a ja postaram się powolutku na pewne, na pewne tematy, które, które jakoby zostały mi zadane, aby je móc jak najlepiej, tak najbardziej neutralnie wytłumaczyć. Myślę, że jednym z pierwszych tematów to będzie temat powrotów wielokrotnych, czyli reinkarnacji, bo to jest na obecną, na obecny czas dla niektórych osób temat pierwszoplanowy, który nie pozwala im spokojnie w tym świecie funkcjonować, bo są rozdarte. Z jednej strony katolicka wiara, w której się wychowały, świadectwo swoich najbliższych, zachowanie swoich rodzin i to, z czym się zetknęły, czyli z tym, co ja zacząłem opowiadać na temat rozmów z Ojcem Pio i Wiesią. Ale też Ale też nie tylko my, bo dołączyły następne osoby. Dołączył Maciek. Maciek akurat niewiele już w tej chwili mówi, a jeżeli mówi, to mówi to, co... A zresztą to nie moja sprawa. Ja wam będę mówił po swojemu, ze swojej strony, to, co sam przeżyłem, to, co sam widziałem na własne oczy i słyszałem na własne uszy. I będę dzielił się z wami myślami moimi, moimi przemyśleniami i moimi wnioskami, starając się nie rozglądać za bardzo, co tam, gdzie, u kogo się tam i jak zadziało. Widzicie, rozgadałem się, kawa mi prawie wystygła, ale może to trzeba było tak wam dłużej powiedzieć. Niektóre rzeczy nie są takie proste, żeby skoncentrować je w takiej pigułce, bo, bo dla mnie one też są trudne i ja muszę mieć takie, wiecie, taką formę małego takiego komfortu, takiego luzu, gdzie, gdzie to dopiero musi wyjść z człowieka. Musi ujść jak ta para ciśnieniowa z tego ekspresu. Życzę wam wszystkim pięknego dnia, pięknego wieczoru. Jutro do tematu postaram się wrócić. Cześć.